Siemanko wszystkim, Piotr Bołfa, MADCAT Polska oraz
Tomasz Lach, MADCAT Polska.
witam Was serdecznie wraz z Tomkiem z nadbrzegu malowniczej Odry. Mamy krajobraz jesienny. To jest kolejny dobry czas na to, żeby pokazać metodę stacjonarną, czyli w dalszym ciągu kontynuujemy metodę bojki, a raczej taką kombinację tego, w jaki sposób możemy tych bojek używać. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać z Tomkiem metodę za zakrętem, można też powiedzieć za przeszkodą wodną, czyli będziemy używać bojki do tego, aby zrobić odciąg. Bojka nam będzie służyła jako stały punkt na wodzie do tego, żeby móc zrobić odciąg. Do tej metody posłuży nam klasycznie kijek o akcji parabolicznej. W ręku trzymam Deluxa 320 z serii Green. Podpięty oczywiście młynek Quick 3MC w wielkości 9000, plecionka Madcata o grubości 0,50 mm, kilkanaście metrów plecionki o grubości 1 mm, która nam służy po prostu jako strzałówka. Na czym generalnie polega metoda za zakrętem? Polega to na tym, że wybierając odpowiednie miejsce na brzegu, w którym sobie będziemy stacjonować, łowimy za przeszkodami wodnymi, czyli charakterystyka brzegowa bądź tego, co znajduje się na wodzie, zmusza nas do tego, aby użyć odciągu nie z brzegu, a z wody. Czyli za chwileczkę wyjdę na brzeg, pokażę Wam łopatologicznie, rozrysuję palcem, o co mi konkretnie chodzi, tak jak powiedzmy z lotu ptaka. Także za chwileczkę Wam to pokażę. Potem wypłyniemy na wodę, postawimy bojkę w odpowiednim miejscu i wywieziemy zestaw. Zestaw, który trzymam w ręku, końcowy oczywiście, będzie to podwodny spławik i dzisiaj na tym zestawie się skupimy. Oczywiście samą metodę za zakrętem możecie również stosować do metody podwiązki czy klasycznego chlapaka pod powierzchnią, nie ma to większego znaczenia. Bojka jest tylko i wyłącznie narzędziem do tego, aby móc zrobić do niej odciąg. Także przechodzę już na plażę, rozrysuję Wam, płyniemy i za chwileczkę Wam pokażemy, jak to wszystko zrobić. No i dobra, wyobraźcie sobie, że to jest linia brzegowa. Tu mamy stanowisko w tym miejscu. A w tym miejscu jest przeszkoda wodna, za którą my chcemy postawić nasz zestaw bez możliwości tego, żeby linia, nasza plecionka przecinała tą przeszkodę. Dlatego musimy za każdym razem wyobrażać sobie w głowie, tworzyć taki jakby trójkąt. Czyli plecionka idzie w tą stronę, a następnie robimy odciąg, żeby zestaw znajdował się po tej stronie przeszkody. Czyli jest to po prostu taki jakby trójkąt. I teraz nie ma znaczenia, czy to są przeszkody na linii brzegowej, czy będą to jakieś wystające drzewa na samej wodzie. Za każdym razem musimy robić odciąg w formie właśnie takiego jakby trójkąta.
No i słuchajcie, płyniemy w tej chwili z Tomkiem znaleźć odpowiednie miejsce do tego, aby postawić bojkę. Oczywiście nie sugerujemy się tym, co jest na echosondzie, bo to nie ma dla nas większego znaczenia. Dla nas w tej chwili większe znaczenie ma to, jaka będzie głębokość, na której będzie stała bojka, tylko ze względu na to, że mamy określoną ilość liny cumowniczej do bojki, także to nie może być też zbyt głęboko, bo liny mamy około 4-5 metrów. Słuchajcie, znaleźliśmy wypłycenie, mamy tutaj około 3,5 metra głębokości. Naszą przeszkodą wodną, a raczej brzegową będzie ten pas trzcin, który tutaj widzicie. Także najpierw stawiamy bojkę, pokażę Wam, w jaki sposób to zrobić, a potem następnie będziemy wywozić i wyrzucać nasz zestaw do wody. Także leci obciążenie do bojki w tej chwili. Siedzi. I tak jak w poprzednim materiale Wam mówiłem, warto zostawiać dosłownie pół metra, 80 cm wolnej liny ponad lustrem wody ze względu na przybory w rzece bądź w zbiornikach zaporowych, co się często może zdarzyć, żebyśmy się potem nie obudzili z ręką w nocniku, że cały zestaw razem z bojką odpłynął. Także zostawiłem sobie nadmiar z bojki, zostaje w wodzie, nie odcinam tej liny, bo przyda nam się do innego wędkowania. Słuchajcie, jeszcze bardzo ważnym elementem przy stosowaniu tej metody jest oczywiście samo wpięcie naszej plecionki, która będzie przechodziła przez tą bojkę do odciągu. Można to robić naprawdę na kilka sposobów. Mi w tej chwili posłuży po prostu klasyczna agrafka, którą sobie przymocuję do oczka, a raczej do ucha, które znajduje się na bojce. Także przymocowuję po prostu samą agrafkę z krętlikiem. Mogłaby to równie dobrze być nasza bojka pomocnicza Adiusta Boy Float, czy klasyczna zrywka w formie dodatkowego odciągu. O, jak sami widzicie, jest podpięta i w to miejsce tutaj będziemy wpinać naszą plecionkę główną. Tutaj, czyli jedyną różnicą przy stosowaniu jakby dodatkowego odciągu w formie na przykład zrywki, dodatkowej zrywki, będzie to, że w trakcie holu ryby my będziemy musieli podpłynąć do bojki i wypiąć naszą plecionkę główną, która będzie znajdowała się w tej agrafce z krętlikiem. Równie dobrze można byłoby tu użyć na przykład dużego karabinczyka takiego do wspinaczki czy do cumowania łódek. Nie ma to większego znaczenia. Inwencja twórcza należy tylko i wyłącznie do Was. W jaki sposób Wam będzie wygodniej, w jaki sposób Wy to zrobicie. Także podpływamy teraz w tej chwili do miejsca docelowego, w którym będziemy zrzucać nasz zestaw. Robimy odciąg i wracamy do brzegu.
Zestaw jest klasyczny, czyli podwodny spławik w tym wypadku. Do obciążenia nam posłuży oczywiście kamień, zrywka o grubości 0,35 mm. Wpinamy sobie w quick snapa, który luzem sobie chodzi po plecionce głównej. Dopływamy do miejsca, które nas najbardziej w tej chwili interesuje. Jak sami widzicie, za plecami stanowisko jest w tej chwili ukryte za pasem trzcinowisk. Zrzucamy zestaw, czyli najpierw wyciągamy oczywiście naszą przynętę, kładziemy ją do wody, zrzucamy obciążenie, czekamy, aż sobie opadnie i wracamy oczywiście teraz w tej chwili do bojki. I teraz, jak sami widzicie, agrafka ma tę właściwość, że jest łatwo w cokolwiek wpiąć. Także wpinamy sobie naszą plecionkę główną i odpływamy do stanowiska. No i od cała filozofia. Kij w podpórce, regulujemy moc hamulca, ma być tak na 80% wytrzymałości hamulca danego kołowrotka. Kij napięty na granicy wytrzymałości naszej zrywki przy kamieniu i tak naprawdę tyle. Słuchajcie, z naszej strony to wszystko. Mam nadzieję, że patent łowienia za przeszkodami wodnymi, czyli za zakrętem, Wam się spodobał. Z tego miejsca zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. Zostawiajcie łapę w górę, komentujcie, gdybyście mieli jakiekolwiek pytania związane czy z tą metodą, czy ze sprzętem, czy z czymkolwiek innym. Postaramy się po prostu na te pytania odpowiedzieć. Mamy cichą nadzieję z Tomkiem uruchomić również taką serię Q&A, gdzie będziemy odpowiadać na Wasze pytania, czy to z komentarzy, czy po prostu jakieś na Facebooku. I tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się i na razie.